Maciej Gdula, kolega z partii Biedronia, przyszedł do studia, licząc na brawa i oklaski prowadzącego. Myślał, że powie te same hasełka co zawsze, zgarnie trochę atencji widzów i zbierze trochę głosów dla lewicy. Niedoczekanie. Nie spodziewał się, że Robert Mazurek zacznie zadawać pytania, których nie było w scenariuszu i mocno ośmieszy gościa, który nie widział co powiedzieć i wyglądał jak zmokła kura. Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę i subskrypcji, aby jak najwięcej patriotów mogło zobaczyć ten materiał. Zapraszam do oglądania.
No nikt wam tyle nie da, ile nam Lewica obieca. To jest podsumowanie tego, ile obiecujecie. Rzeczywiście muszę powiedzieć, że jesteście hojni. Wyliczono to na 230 miliardów złotych, wasze obietnice. Pieniądze pieniędzmi. Chcecie rozdawać jak wszyscy. Jak chcecie przekonać pracodawcę, że powinien pracować nie 8, a 7 godzin dziennie za te same pieniądze? Mało tego, przy jeszcze większym urlopie.
Mówi pan o pracodawcy, panie redaktorze.
Tak, jak chcecie przekonać pracodawcę, mojego pracodawcę, żeby się na to łaskawie zgodził?
Mówimy o skróceniu czasu pracy. Kiedyś czas pracy to było 14 godzin, 7 dni w tygodniu.
Panie pośle, kiedyś nie było prądu, wiem, ale...
Były pracujące soboty. Dzisiaj są kraje, w których pracuje się 35 godzin. Zacznijmy dyskutować o tym. Znaczy, jest pytanie, czy żyjemy po to, żeby pracować, czy pracujemy po to, żeby żyć?
Nie, no zaraz, ale
No to jest dla nas oczywiste, że żeby żyć.
wy nie otwieracie, jeżeli się nie mylę, kółka dyskusyjnego, tylko jesteście partią polityczną, która chce zdobyć władzę, by to wprowadzić. Obiecujecie mi różne rzeczy, między innymi 35-godzinny tydzień pracy, co oznacza, że będę pracował 7 godzin. To ja mam tylko to jedno pytanie. Jak? Jak chcecie dokonać tego?
No, oczywiście tutaj rozwiązaniem jest wprowadzenie zmian w kodeksie pracy i po prostu skrócenie kodeksowego czasu pracy i egzekwowanie tego.
Egzekwowanie. Czyli po prostu pana zdaniem to wszystko da się tak zrobić, że ten pracodawca po prostu zejdzie z zysku. Czyli sam mniej zarobi i zapłaci nam tyle samo, ale niczym niebezpiecznym się to nie skończy, nie będzie to napędzało, broń Boże, żadnej inflacji.
To jest, myślę, właśnie część tej dyskusji. Jeżeli będzie krótszy czas pracy, pracodawcy będą zmuszeni do tego, żeby inaczej, lepiej zorganizować pracę, bardziej efektywnie.
<laughs> Czyli teraz nie chcą tego robić.
Oczywiście.
Teraz złośliwe bestie nie chcą tego robić lepiej.
Chcą, ale będą mieli kolejny impuls. I naprawdę tak jest. W wielu firmach przejście na pracę zdalną uzmysłowiło także pracodawcom, że nie potrzebują tych 8 godzin, że można pracować krócej.
W wielu firmach okazuje się, że się odchodzi teraz od pracy zdalnej, o czym by pan wiedział, gdyby pan pracował na rynku.
Aha, ależ wiem o tym, ale odchodzi się dlatego, że pracownicy muszą się ze sobą kontaktować, bo wiele prac wymaga interakcji.
Że ludzie nie pracują. Panie pośle, dobra, to krótka piłka. Kiedy?
Jak wygramy wybory, na pewno będziemy o tym rozmawiać z naszymi partnerami z opozycji.
Różne rzeczy chcecie obiecujecie, jak wygracie wybory. Joanna Scheuring-Wielgus obiecuje wypowiedzenie konkordatu. Mówi tak, usiądźmy do stołu z przedstawicielami Watykanu, no ale jeżeli nie będą chcieli z nami rozmawiać, to tę umowę należy w końcu wypowiedzieć.
Na pewno konkordat był wprowadzany w atmosferze jednak dużych kontrowersji. Dzisiaj bardzo wiele osób, i to także wierzących, chciałoby wyprowadzenia religii ze szkół, nauki religii ze szkół.
Pytanie jest proste. Chcecie wypowiedzieć konkordat?
Chcielibyśmy wypowiedzieć konkordat, jeżeli nie udałoby się inaczej wynegocjować wyprowadzenia religii ze szkół.
Panie pośle, a wie pan jak się... Pan czytał w ogóle konkordat?
Tak, czytałem wiele razy.
To jest nieduża ustawa, prawda?
Nieduża.
Króciutka, 60 parę, zdaje się, artykułów, w przeciwieństwie do konstytucji. Ile ma konstytucja artykułów? Może się pan pomylić o 50.
350.
No, tak mniej więcej. Myślę, że się pan załapał w tych wiankach. Ja też nie wiem do końca ile. Natomiast pytanie jest proste. Czy pan wie, jak się wypowiada konkordat?
No
Skoro pan czytał konkordat i czytał konstytucję.
jest to umowa międzynarodowa, więc jest wynegocjowana między dwoma stronami, między Polską i Watykanem i pewnie można wymówić jednostronnie, ale też nie chodzi o to, żeby napinać.
Nie, panie pośle, tu jest jeden kłopocik. Pan nie czytał chyba konstytucji, prawda? Albo w każdym...
Czytałem wiele razy, panie redaktorze.
A czytał pan artykuł 25 Konstytucji?
Musi pan mi przypomnieć.
I artykuł 91?
Nie, czytałem konstytucję, ale nie uczyłem się jej na pamięć.
To wie pan, dobrze. Jak byłem <clears throat> dawno temu w innym życiu, obserwowałem pracę Komisji Konstytucyjnej, nauczyłem się tego, ale teraz będę panu cytował nie z pamięci, tylko z kartki. Stosunki między Rzeczpospolitą Polską a Kościołem katolickim określa umowa międzynarodowa zawarta ze Stolicą Apostolską. To jest artykuł 25 punkt 4 Konstytucji. Musiałby pan, panie pośle, czego nie wie pan ani pańscy koledzy, ani koleżanki przede wszystkim, najpierw zmienić konstytucję. A jeśli pana ten artykuł nie przekonuje, bo to jest nic, musiałby pan jeszcze zmienić artykuł 91, punkt 2 Konstytucji i parę innych.
To się z pewnością da zrobić. Nikt nie chce zmieniać konstytucji z PiS-em, ale nie jest powiedziane, że...
Musielibyście to zrobić wbrew PiS-owi, dlatego że PiS pewnie nie chciałby zmienić konstytucji, żeby wyrzucić z niej konkordat.
Tak.
Czyli wy nie wiecie, jak to zrobić, ale wiecie, że chcecie się wypowiedzieć konkordat.
Natomiast z pewnością chcemy wyprowadzić religię ze szkół.
Ale mam dla pana lepszą
To jest naprawdę ważne i myślę, że dużej części katolików zaczyna na tym zależeć, bo widzą, że po prostu religia uczona w szkole staje się kolejną nudną lekcją.
kropka. Pełna zgoda. Pełna zgoda, panie pośle, ale tu kropka, mówię to jako katolik akurat. Likwidacja klauzuli sumienia to jest jeden z waszych postulatów. Pani Monika Falej w waszym imieniu złożyła nawet projekt ustawy o uchyleniu artykułu 39 ustawy o zawodzie lekarza i dentysty.
Katarzyna Kotula i Joanna Scheuring-Wielgus mówiły, cytuję, obiecujemy, że w Polsce nie będzie klauzuli sumienia. Wyślemy ją do kosza. Tak to zrobicie, tak?
Tak, taki mamy zamiar.
Panie pośle, mam dla pana fatalną wiadomość. Znowu nie przeczytaliście niczego. Tym razem nie przeczytaliście wyroku Trybunału Konstytucyjnego. I mam dla pana złą wiadomość. Nie Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej, jak to nazywacie, tylko tego dobrego, tego demokratycznego, w którym byli przedstawiciele mianowani przez Platformę i przez SLD.
Panie redaktorze, to może pan tego nie wie, ale każda ustawa ma domniemanie konstytucyjności. Jeżeli zostanie przyjęta domniemanie konstytucyjności, nie musi mi pan czytać, panie redaktorze, bo to nie ma sensu.
Panie pośle, to ja panu przeczytam. Artykuł... Nie, ale to ma sens.
Każda nowa ustawa jest uznana za konstytucyjną i Trybunał musi się na jej temat wypowiedzieć po raz kolejny.
Nie, panie pośle, otóż jest... Nie, panie pośle, w tej sprawie, to ja panu przeczytam to.
Tak, tak, nie, nie.
Prawo lekarza do powoływania się na klauzulę sumienia wynika nie z artykułu 39 ustawy o zawodzie lekarza, lecz bezpośrednio z przepisów konstytucyjnych i aktów prawa międzynarodowego. Mówił w 2015 roku Trybunał Konstytucyjny. Prościej się nie da.
Każda nowa ustawa jest konstytucyjna, domniemanie.
Napisał tak, nie ulega wątpliwości. Panie pośle, nie ulega wątpliwości, nie ulega wątpliwości, pisze ten Trybunał, że ustawodawca nie może dowolnie kształtować tego, w cudzysłowie, przywileju albo go znosić.
Tak, tak.
I pisze, prawo lekarza, jak każdej innej osoby, do powstrzymania się od działań sprzecznych z sumieniem wypływa wprost z wolności gwarantowanej przez konstytucję. Jeżeli chcecie państwa demokratycznego, a chcecie, to klauzula sumienia będzie w nim obowiązywać, nawet jeśli byście zmienili konstytucję, bo będzie wynikała z praw człowieka. Tak przynajmniej wynika z orzecznictwa nie tylko polskiego Trybunału.
Prawem człowieka i prawem pacjenta jest to, żeby mieć profesjonalną opiekę medyczną. Dzisiaj tego w Polsce często nie ma.
To ja panu jeszcze,
I klauzula sumienia niestety się do tego dokłada.
panie pośle,
Lekarze zamiast kierować się wskazaniami medycznymi, kierują się swoimi przekonaniami.
lewica walcząca o praworządność ma w nosie orzeczenia tego dobrego Trybunału oraz konstytucję. Dobrze, ale ja panu przeczytam rezolucję.
Powtórzę trzeci raz. Każda nowa ustawa ma domniemanie konstytucyjności.
Rezolucja Rady Europy.
Musi się Trybunał kolejny raz w tej sprawie wypowiedzieć.
Na pewno się pan nad tym zgodzi. Żadna osoba, szpital czy instytucja nie może być zmuszana, pociągana do odpowiedzialności albo dyskryminowana ze względu na odmowę wykonania aborcji. To jest rezolucja Rady Europy z 2010 roku. Panie pośle, polska konstytucja, umowy międzynarodowe, rezolucja Rady Europy. Wszyscy są zgodni. Możecie nawet znieść ustawą klauzulę sumienia, ale nie jesteście w stanie znieść praw człowieka. Chyba że lewica, jak to ma w tradycji swojej, postanowi zlikwidować państwo demokratyczne i przejść na pozycję dyktatury proletariatu, gdzie proletariatem będzie pani Kotula, pani Scheuring-Wielgus oraz pan Gdula.
Tak jak mówiłem, jesteśmy za tym, żeby lekarze leczyli zgodnie z wiedzą medyczną. Dzisiaj leczą zgodnie ze swoimi przekonaniami często.
Myli się pan. Pan to powie swojej żonie, dobrze? Czy pańska żona, lekarka, ona leczy zgodnie, ale pańska żona leczy zgodnie z przekonaniami, a nie z wiedzą medyczną?
Szpitale nie dotyczy to wszystkich specjalności, oczywiście. Dotyczy to przede wszystkim oczywiście lekarzy ginekologów.
Ale pan obraża w tej chwili setki, tysiące ludzi, mówiąc, że oni nie leczą zgodnie z wiedzą medyczną.
Niestety tak często bywa. Klauzula sumienia bywa sposobem, żeby nie stosować przesłanek medycznych.
Poseł Lewicy mówi, że lekarze mają w nosie wiedzę medyczną, tak?
Szpitale, część z nich tak, niestety. Część szpitali ma podpisane umowy z kościołami na to, że nie będzie przeprowadzać zabiegów, które są zgodne z prawem.
Panie
Panie redaktorze, to pana nie wzburza, że szpital finansowany z publicznych pieniędzy ma umowę z prywatnym kościołem, że nie będzie
pośle, żaden szpital prywatnym kościołem.
z kościołem katolickim.
Z prywatnym.
No jest to, no nie jest to instytucja państwowa.
To jest własność papieża Franciszka, który ma spółkę założoną.
Ma podpisaną umowę z nim i nie leczy zgodnie z prawem, tylko leczy zgodnie, tylko unika wykonywania procedur, bo po prostu to się nie podoba lekarzom i dyrektorom.
<laughs> Jezus Maria. <laughs> Panie pośle, pan jest... Panie pośle, pan opowiada... Dobrze, panie pośle, dobrze, to... Bo pan, ja rozumiem, pan chciałby wejść w spór światopoglądowy. Ja będę się trzymał, że to nie dotyczy światopoglądu. To dotyczy jednej prostej sprawy. Czy coś takiego jak prawa człowieka zarządów lewicy będzie dalej obowiązywało, czy nie? Bo jeśli tak, to będę miał prawo do tego, żeby nie łamać swoich sumień. Expressis verbis jest napisane prawo lekarza jak każdej innej osoby. Każdej. Nie tylko lekarza. Do powstrzymania się od działań sprzecznych z własnym sumieniem wypływa wprost z wolności gwarantowanej przez Konstytucję.
Ja powtarzam, pacjenci muszą mieć prawo do profesjonalnej opieki.
Czyli Trybunał Konstytucyjny sobie, Konstytucja sobie, rezolucja Rady Europejskiej sobie, prawa człowieka sobie, Gdula, Kotula i Scheuring-Wielgus będą wiedzieć.
Jesteśmy za przestrzeganiem praw człowieka, na przykład wtedy, kiedy łamane są prawa obywatelskie, kiedy prawa człowieka łamane są na granicy, kiedy łamane są prawa kobiet, które nie mają.
No litości, no właśnie pokazuję panu, że nie, właśnie, że nie. Czyli na granicy będziemy dbali o prawa człowieka, ale jak już przejdą ci ludzie tutaj, to nie. To nie będą mieli prawa do własnego sumienia.
Panie redaktorze, jest dzisiaj tak, że to nie lekarze są przedmiotem, nie wiem, nacisku, nagonki, tylko kobiety. I to kobiety wymagają ochrony,
Pan znowu wszczyna, pan znowu chce napaść na lekarzy.
to kobiety wymagają ochrony, to kobiety wymagają wsparcia, to kobiety wymagają tego, żeby instytucje działały zgodnie z prawem.
Pan o tych kobietach opowiada tak, jakby to były jakieś małe, biedne zwierzątka, niepełnosprawne.
Nie, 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 nie.
My będziemy się nimi chronić. Kobiety lekarki, pana zdaniem na przykład, Nie kierują się własną, nie kierują się wiedzą medyczną, tylko własnymi przekonaniami. Pan chce je zmusić do czegoś, co jest zgodne z pańskimi przekonaniami.
Chcę przede wszystkim doprowadzić do tego, żeby w polskich szpitalach były przestrzegane standardy.
Mhm. Które pan ustala.
Standardy opieki. Nie, które są ustalone przez WHO między innymi.
No to ja panu
Standardy medyczne, które są przez Międzynarodową Organizację Zdrowia wypracowane.
Dobrze, ale ja panu cytuję na przykład rezolucję Rady Europy, że nie można nikogo zmuszać. A pan mi mówi, nie, my wprowadzimy standardy. Proszę pana, no dobrze, to niech mi pan powie, jak w takim razie, teraz zupełnie serio i kończąc ten temat, jak chcecie dokonać wykreślenia klauzuli sumienia z polskiego prawodawstwa, bo możecie oczywiście zmienić ustawę o zawodzie lekarza w bardzo prosty sposób
Ale mówiłem to panu 3 razy, panie redaktorze.
i to nic nie zmieni, tak?
Tak, zmiana ustawy i wprowadzenie nowego prawa wiąże się z tym, że jest domniemanie konstytucyjności.
Ale w tej samej sprawie już się Trybunał wypowiedział.
Tak, ale musi się wypowiedzieć odnośnie nowej ustawy.
Czyli ad mortem defecatem my będziemy składali te nowe projekty i każdy nowy Trybunał będzie mówił, nie no sorry, nunu, nie da się.
Nie wiadomo, jak to rozsądzi Trybunał Konstytucyjny.
Który wy powołacie, no rzeczywiście, jeżeli pan będzie przewodniczącym Trybunału, to jestem pewien.
Z pewnością jednej rzeczy jestem w 100% pewien, nigdy nie trafię do Trybunału Konstytucyjnego.
No, proszę pana, znajdziecie takich fachowców, którzy zrobią tak, jak pan im każe.
Fachowców prawników, ale nie fachowców polityków, jak teraz, wątpliwych oczywiście fachowców.
Tak, tak. Teraz są fachowcy...
No teraz są politycy.
Nie, pan...
No.
Oczywiście, Trybunał jest zły, lekarze są źli, dobry jest tylko poseł Maciej Gdula. Panie pośle, skoro panu tak dobrze idzie, obrażanie wszystkich dookoła, to niech pan powie tak jednoznacznie, ostatecznie, bo ja naprawdę nie chciałem pana zapraszać, żeby pytać o reparacje wojenne. Naprawdę nie. Już 100 razy mam wrażenie, o tym rozmawialiśmy, ale pan za każdym razem musi się wypowiedzieć. Tym razem pan powiedział, że ja mam problem etyczny z braniem pieniędzy za ofiary II wojny światowej, bo nie zostałem bezpośrednio dotknięty.
A cały cytat pan przytoczy, panie redaktorze?
Mogę oczywiście przytaczyć, ale nie, zamiast cytatu.
No nie, niech pan przytoczy, bo to jest ważne. To ja to zaraz zrobię.
Właśnie chciałem o to pana poprosić.
To była dłuższa wypowiedź, którą oczywiście prawica często, jak często to bywa, manipuluje. Mówiłem o mojej babci, która była wywieziona na roboty do Niemiec i wzięła odszkodowanie w latach 90.
Tak.
za pracę przymusową.
Mhm.
I ja widzę to w ten sposób, że osoba, która była bezpośrednio pokrzywdzona, mogła albo pieniądze przyjąć, albo odrzucić, powiedzieć, że od faszystów nie biorę. Tak?
Mhm.
To i moja praca, czy moje cierpienie nie może być przeliczone na pieniądze. Dzisiaj widzę, mam i też zaznaczę to, moja partia poparła tę uchwałę o reparacjach, a ja nie poparłem, mam z tym duże problemy, jak widzę młode pokolenia po prostu ofiar II wojny światowej i ludzi, którzy mówią, och, nie, nie, nie kpię z tego, nie.
Ale pan nie. Nie, panie pośle, pan sobie kpi z tego. Co muszę powiedzieć, wzbudza moje jednak zaskoczenie, no.
Kiedy to dotyczy osób, które zostały bezpośrednio pokrzywdzone.
Panie pośle, ale nie mówimy teraz o tym, że ja się zapisuję do Światowego Związku Żołnierzy AK.
To jest bardzo ważne. I
Ja się nie zapisuję do Światowego Związku Żołnierzy AK.
No ale, a nie widział pan Kowalskiego z opaską powstańczą? No to jest ten, przecież to jest ten trend, to jest jedno.
A niech pan... <clears throat>
Reparacje, Kowalski w opasce i Tusk, który jest niemieckim agentem, to wszystko jest jeden konglomerat.
Nie, proszę pana, i co?
Nie mogę na to spokojnie patrzeć i mówić, nie, świetnie, odzyskajmy, idźmy po reparacje.
Ja rozumiem, że pan... Czyli nie idźmy.
Ja mam do tego osobiście, też jako człowiek, etycznie dystans. Znaczy uważam, że przeliczanie cierpienia II wojny na pieniądze, poza tym dla ludzi, którzy żyją 80 lat po wojnie, wydaje mi się wątpliwe.
A czy przeliczenie w ogóle cierpienia, panie pośle, a czy w ogóle przeliczenie cierpienia na pieniądze jest etyczne?
Mam z tym wątpliwości, ale kiedy to dotyczy ofiary bezpośredniej, to ona decyduje i wtedy uznaję, że to
No wie pan, bo ja panu przypomnę, że nie tylko pańska babcia, ale również na przykład, pamięta pan sprawę nieżyjącej już świętej pamięci Alicji Tysiąc, która stwierdziła, że skoro nie zezwolono jej na dokonanie aborcji, to należy jej się odszkodowanie.
jest odpowiednie.
Ona swoje
Bo straciła wzrok, dużą miała utratę wzroku też, powiedzmy o tym.
cierpienie przeliczyła na pieniądze. Pan jest oburzony.